Trzydziestotrzydniowe przygotowanie do przyjęcia szkaplerza świętego Józefa. piątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dzień dwudziesty. Drodzy czciciele świętego Józefa, porozmawiajmy teraz o darze nauki, który, jak mówi nam święty Grzegorz, niszczy post niewiedzy. Duch Święty sprawia, że z daru nauki wypływają trzy rzeczy. Nauka broni wiary. Nauka pomaga pobożności. Nauka strzeże zdrowego i prawego rozumu pośród tak wielu zagubionych i przewrotnych racji. Te trzy akty mają swój początek w sądzie tworzącym naukę. Dar nauki przejawia się w inteligencji, ale pochodzi z miłości, która istnieje w woli i pozwala nam właściwie oceniać rzeczywistości leżące między nami a Panem Bogiem. Ta doskonałość sądu pozwala nam dostrzec błędy filozofów, dostarcza nam środków do ich zwalczania. Trzeba pamiętać, co święty Augustyn mówił o nauce, co jest świętą doktryną. Przedmiotem nauki jest obrona wiary przed niegodziwymi, mająca na celu utrzymanie wiernych dusz. Nauka, która jest darem Ducha Świętego, i święta nauka, mające ten sam cel, osądzają ten sam przedmiot, ale jedna robi to przez natchnienie, a druga przez nabytą wiedzę. Z tych obserwacji możemy zobaczyć, że święty Józef posiadał dar nauki w stopniu wybitnym, ustępując jedynie Najświętszej Dziewicy. Rzeczywiście, nie tylko bronił wiary, ale także pielęgnował. Józef chronił królową nieba i ziemi przed niezliczonymi niebezpieczeństwami. Wspierał ją i karmił owocami swojej pracy. Józef był z pewnością człowiekiem o głębokim duchu i ogromnej inteligencji. Oświecony boskim światłem, miał też wyższą wiedzę, jeśli chodzi o rzeczy zmysłowe, naturę duszy, moralność aniołów, w odniesieniu do tych pojęć, których nigdy nie posiadali najwięksi teolodzy i najmądrzejsi filozofowie. Widział anioły, które pojawiały się w jego snach. W ten sposób poznał jednocześnie przyczyny i skutki wiedzy, która dotarła do jego duszy wraz z łaskami przekazanymi mu przez Chrystusa.
Nie mamy wątpliwości, że po publicznej rozmowie Jezusa z doktorami w świątyni, z uczonymi w świątyni, Józef również, podobnie jak Maryja, trzymał w swoim sercu pytania dotyczące spraw boskich i to, że otrzymywał niewypowiedziane nauki. Jego duch wznosił się do najwyższej kontemplacji, a jego serce całkowicie poświęciło się studiowaniu mądrości. Jego dusza była jakby nawodniona tym źródłem, studnią żywej wody, która obficie wypływa z Libanu. Powstało w nim źródło krystalicznie czystej wody aż do życia wiecznego. Brakiem wnikliwości byłoby wątpić, że święty Józef nie był człowiekiem wielkiego ducha. On sam przez wiele lat żył osobiście z mądrością i otrzymał od Jezusa bardzo głęboką wiedzę.